B M W, słuchajcie. Bardzo zniszczona lampa, ona przyjechała ze Stanów. Jest ten klosz bardzo zmatowiały, spękany. E, I przede wszystkim, przede wszystkim co, słuchajcie, jest po kolizji auto i ten klosz tutaj jest pęknięty. I tutaj przy tym pęknięciu widać jakieś takie krople po wyschniętej wodzie w środku. Także ta lampa na pewno nie jest szczelna. Tutaj też jest u dołu wyszczerbione. W każdym bądź razie właściciel lamp i samochodu nie chce tego klosza wymieniać. Moim zadaniem będzie doprowadzić go do idealnej przejrzystości i to nie będę tutaj skromny, na pewno mi się uda i ten klosz znowu będzie przejrzysty, ładny, a i tak zalecam wymianę tego klosza. Tu jeszcze chciałem dopowiedzieć, bo tak się skupiłem na tym kloszu, ale to nie wszystko, bo jeżeli sobie obrócimy lampę i spojrzymy od drugiej strony, no to ta lampa ma kilka dziurek i pęknięć na obudowie. Tutaj jest na przykład pierwsza. Tutaj przy tym wyłamanym uchu jest pęknięta obudowa i to jest dosyć spore uszkodzenie, duża dziura. Więc tutaj się zaczynała moja przygoda z tą lampą, więc na tym samym murku się skończy. Czyli chcę w tych samych warunkach zrobić zdjęcie i filmy. Zobaczcie, już widać wnętrze. Już widać wnętrze. Klosz jest przejrzysty. Większość rys, pęknięć udało się usunąć. Zostały gdzieś tam kilka takich naprawdę drobnych gdzieś pod jakimś kątem, jak się spojrzy, no to kilka jeszcze zostało, ale dziewięćdziesiąt ponad procent jest usuniętych. Ten klosz wygląda ładnie, aczkolwiek i tak zalecam wymianę z uwagi na te pęknięcie tutaj tego klosza. Są tam jakieś krople w środku po wyschniętej wodzie, także gdzieś ta woda się tam dosta- dostawała wcześniej. Ale efekt jest fajny, prawda?